Dzień dobry, witam wszystkich Państwa serdecznie. Kłaniam się, Marzena Gwoździk, z miłością do życia. Dzisiaj omówimy sobie, proszę Państwa, żywność funkcjonalną, różnicę, w zasadzie różnicę żywności funkcjonalnej w postaci tabletek, kapsułek, napoi, proszków, a żywności funkcjonalnej komórkowej. Tak się składa, że ja, pracując jako diagnosta biorezonansu na biorezonansie magnetycznym, przepisuję w zaleceniach moim klientom to, co pokazuje biorezonans magnetyczny jako zalecenia, tak? Ponieważ mam częstotliwości różnych firm, różnych, różnych, różnej żywności funkcjonalnej, suplementów, koncentratów roślinnych, ziół i tak dalej. Od dziewięćdziesiątego czwartego roku, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku pracuję i korzystam z żywności funkcjonalnej w postaci tabletek, w postaci kapsułek i proszków i płynów, tak? Firmy, która jest na świecie, a przynajmniej była jeszcze nie tak dawno, jest nadal number one. Jest to firma, która ma doświadczenie ponad osiemdziesiąt lat, występuje w różnych, wielu praktycznie na całym świecie, w różnych krajach całego świata. Jest to firma, która produkuje produkty swoje z najwyższej jakości roślin, gdzie są uprawiane w ekologicznych miejscach świata. Jak dotąd nie poznałam drugiej firmy takiej, jak, o której w tej chwili mówię, która by dawała gwarancję satysfakcji klienta. To znaczy, że od chwili zakupu ich produktów mamy możliwość sprawdzania tego na sobie do dziewięćdziesięciu dni. Jeżeli nie zadziała, możemy zwrócić opakowanie i firma zwraca sto procent pieniążków. Dla mnie jest to ogromnie przekonujące. Jestem przekonana w tysiąc stu procentach do tej firmy. I moi drodzy, drugą firmę, którą <clears throat> od kilku miesięcy sprawdzam, badam i jestem nią zachwycona, jest to firma, która produkuje żywność funkcjonalną komórkową, która omija przewód pokarmowy, w ogóle nawet nie dochodzi do przewodu pokarmowego, a niejako bezpośrednio trafia do komórek. I teraz, proszę Państwa, mówi się, iż powinniśmy dostarczać wszelkich witamin i minerałów z żywności. Jednie, jednak nie zawsze jest to możliwe. Niestety obecna żywność zawiera nawet do dziewięćdziesięciu procent mniej witamin i minerałów niż w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Spowodowane jest to wyjałowieniem przede wszystkim gleby, monokulturowe uprawy, stosowanie sztucznych nawozów i pestycydów. Przykładowo spadek ilości witamin z grupy B w bananie wynosi aż dziewięćdziesiąt pięć procent.
Można sobie to sprawdzić na tabeli utraty wartości odżywczych. Zatem zastosowanie dobrej jakości witamin czy minerałów wydaje się naprawdę zasadne. Często suplementacja jest wręcz niezbędna w naszym rejonie geograficznym. Mowa tu przykładowo o stosowaniu witaminy D w okresie jesienno-zimowym. Nie możemy wówczas wystawiać się na działanie promieni słonecznych, czy selenie na przykład. Żyjemy na glebach ubogich w selen. Skoro niedobory witamin i minerałów są powszechne, warto się zainteresować dostępnymi preparatami. I teraz zadam Państwu pytanie, czy zastanawialiście się kiedyś, jaka forma suplementu jest najlepsza? Przyjrzyjmy się zatem bliżej poszczególnym wariantom, tabletkom, kapsułkom, żelom na przykład i płynom. I te tabletki i kapsułki. Przyjmuje się, że przyswajalność tego typu preparatów wynosi od dwudziestu procent dla, dla tabletek do pięćdziesięciu procent dla kapsułek. W przypadku zastosowania preparatu w tabletce następuje stopniowe uwolnienie związku uzależnione przez jej rozpuszczenie w przewodzie pokarmowym. Nieprawidłowy dobór substancji pomocniczych czy obecność zanieczyszczeń może skutkować powolnym rozpadem tabletki. Proszę Państwa, ponad osiemdziesiąt procent ludzi ma nieszczelne jelita. W związku z czym ta wchłanialność będzie na bardzo niskim poziomie, pomimo że koncentraty roślinne są na bardzo wysokim poziomie i wchłanialność jest bardzo wysoka. Niestety poprzez nieszczelne jelita nie dochodzi do tego tak. I teraz tabletki obciążają żołądek na przykład, szczególnie jeśli przyjmowane są kilka razy dziennie. Aromaty, barwniki towarzyszące w proszkach mogą podrażniać na przykład jelita i powodować różne dolegliwości, na przykład gazy, wzdęcia czy biegunki. W produktach w formie tabletek czasami można wykryć substancje, których nie ujęto w ulotce produktu. Wygoda stosowania i przechowywania jest jednak istotna z produkcyjnego punktu widzenia. Lepszym wyborem są tabletki, a one na przykład bardziej stabilne są i trwałe. Czas rozpadu kapsułki jest czterokrotnie krótszy niż tabletki, co może znacznie prowadzić, poprawiać jej biodostępność. Tak jest przykładowo w przypadku witaminy D. Właściwość ta, właściwości, proszę Państwa, te przemawiają na korzyść kapsułek. Zdarza się jednak, że kapsułki mogą spowodować problemy żołądkowe w postaci odbijania się. Dzieje się tak na przykład w przypadku nieprawidłowego działającego układu pokarmowego albo w wyniku przyjęcia dużej ilości kapsułek. Kapsułki ulegają yy, rozpuszczeniu. Dopiero w jelitach, i to nie zawsze w stu procentach ulegają rozpadowi. Zdarza, zdarza się, że niestrawiona otoczka zostaje wydalona, co może budzić wątpliwości co do bezpieczeństwa i efektywności stosowania tego rodzaju, proszę Państwa, suplementów. A co powiemy na temat płynów? Płyny są szybkie, wygodne, ze smakiem. Żywność funkcjonalna w technologii akumulacji energii. I teraz tak, mamy, e, proszę Państwa, jeśli chodzi o płyny, to one nieco, hmm, płyn jest bardzo dobrze przyswajalnym formą suplementu, ale jednak nieco gorzej trawialny. Płyn szybciej pasażuje jelito i nie tworzy powłoki na kosmkach jelitowych, to skraca czas kontaktu z enzymami i naczyniami krwionośnymi. Jest to jednak dobra forma suplementacji dla osób, które powinny spożywać więcej wody, na przykład w chorobach stawów, zaparciach, intensywnym wysiłku fizycznym. To tak. Minusem płynów jest ich duża objętość i waga. Znacznie wygodniej zabrać ze sobą w podróż trzydziestogramowy listek draży niż trzysta mililitrów płynu w butle. A co do draży, na przykład draże A P L Go. Szybkie, wygodne, ze smakiem. Żywność funkcjonalna w technologii akumulacji energii. Akumulit S A to innowacyjna technologia, dzięki której łatwo przyjmuje, możemy przyjmować i dostarczać organizmowi kom-, kompletu niezbędnych witamin. Produkty są wykonane w oparciu o innowacyjną technologię. Są uważane za ogromny przełom w dziedzinie żywienia. Żadnych tabletek, żadnych kapsułek, ani szklanek po przygotowaniach roztworu. Dzięki tej innowacyjnej technologii akumulacji mocy, Akumulit, właśnie technologii S A, stężenie tych składników odżywczych w drażach wzrasta aż dziesięciokrotnie, a efekt leczniczy pojawia się niemal natychmiast po ich zastosowaniu. Akumulit S A drażetki, y, mają niesamowity, naturalny smak owoców i roślin. Przepyszny. Do produkcji swoich wyrobów firma wykorzystuje wyłącznie w stu procentach naturalne składniki. Jak przyjmować tego rodzaju draże żywności funkcjonalnej, komórkowej? Draża nie jest lekarstwem, proszę pamiętać. Zaleca się stosowanie draży jako dodatkowych środków poprawiających stan w wielu różnych schorzeniach lub też zapobiegających na przykład chorobom i patologiom. Wyjątkowość natomiast składników ziołowych znacząco przyczynia się do zachowania piękna, młodości i poprawy jakości życia.
Sposób stosowania jest bardzo prosty. Draże należy trzymać pod językiem do całkowitego rozpuszczenia. Zwiększa to skuteczność produktu, ponieważ składniki aktywne zaczynają działać już w jamie ustnej. Przez błonę śluzową szybko dostają się do krwiobiegu i są rozprowadzane po całym organizmie, dzięki czemu uzyskuje się natychmiastowy, proszę Państwa, efekt. A tego chcemy. Sekret wyjątkowości tych draży, tych dropsów tkwi w technologii Acumulit. Wnika, wynika to, wnika to bezpośrednio do komórek ciała. Podam Państwu dziesięć zalet tej technologii Acumulit. Pierwsza zaleta to jest innowacyjna metoda ekstrakcji. Druga, zapewnia wzrost udziału substancji biologicznie czynnych, całkowitą konserwację wszystkich składników oraz ich ekstrakcję na bardzo wysokim poziomie, bo aż około dziewięćdziesiąt procent pierwotnej zawartości w surowcach naturalnych. Mają unikalną metodę hermetyzacji. Podczas procesu ekstrakcji odseparowywane są cząsteczki, są pokrywane nanopojemnikiem zawierającym kompleks substancji aktywnych. Są ukierunkowane, dostarczanie mają ukierunkowane do obszaru problemowego. Ze względu na ujemny ładunek pojemnika, który zawiera, jest on przyciągany do dodatnio nienaładowanych membran i błon subkomórkowych, w tym jądra patologicznie zmienionych komórek. Sposób aplikacji zapewniający natychmiast efekt, pastylki są trzymane są pod językiem aż do całkowitego rozpuszczenia. Pamiętajmy, podajemy je podjęzykowo. Zaletą jest szybki przepływ składników aktywnych do krwiobiegu. Współczynnik wchłanialności składników aktywnych przez komórki wynosi, proszę Państwa, od dziewięćdziesięciu pięciu do stu procent. To znacznie poprawia efekt terapeutyczny. Mają wszechstronność te drażetki. Mogą być stosowane w leczeniu pacjentów w każdym wieku, nawet noworodków, dlatego że można je rozpuścić w letniej wodzie i podawać dziecku w kropelkach. Innowacja tych draży to jest skumulowane, kumulacji tej, wszystkich tych, tych składników produktem regeneracji wewnątrzkomórkowej i regulacji ogólnoustrojowej o bardzo wysokiej biodostępności. Jakież to jest wspaniałe. To jest wspaniałe. Co chciałam jeszcze Państwu powiedzieć? Chciałam Państwu powiedzieć, że wszystkie produkty, czyli draże, mają ładunek ujemny.
Ładunek elektryczny może być dodatni lub ujemny, prawda? Umówiono się, że ładunkiem ujemnym są obdarzone elektrony, a więc i ciała naelektryzowane nadmiarem elektronów, na przykład potarty bursztyn, tak? Ładunek dodatni mają jądra atomowe i ciała z niedoborem elektronów, na przykład potarte szkło w wyniku wzajemnego oddziaływania, proszę Państwa, prawo Kolumba mówi o tym. Jednoimienne ładunki elektryczne się odpychają, różnoimienne się przyciągają. W związku z czym ludzkie ciało składa się z siedmiu oktylionów atomów i mają około dziesięć bilionów komórek. Najobficiej występującymi atomami, z których składają się większość cząsteczek biologicznych, takich jak na przykład, proszę Państwa, białek, węglowodanów, lipidów, kwasów nukleinowych. Są to atomy węgla, tlenu, azotu, wodoru i fosforu. Wszystkie te atomy zawarte są w naszych D N A. Większość, wszystkie te atomy zawarte są w D N A, tak jak powiedziałam, większość komórek w naszym organizmie, e, no co robisz? Się, aż, szacuje się, że aż około dziewięćdziesiąt osiem procent jest regularnie zastępowane przez nowe komórki, na przykład komórki zewnętrznej warstwy skóry, a także co płuc, zastępowane są co kilka tygodni, paznokcie co kilka miesięcy, a kości i szkielet po około dziesięciu latach. Draże mają ujemny ładunek, który powoduje, że organizm człowieka uziemia się tak, jakby chodził na boso po ziemi, po trawie. I wtedy komórki ciała normalizują się do równowagi. A wszędzie, gdzie jest równowaga organizmu, zachodzi tak zwana homeostaza. I człowiek jest co? Zdrowy. W połączeniu ładunek ujemny plus wyciągi z darów natury i technologii Akumulit stworzyli według mnie produkty, które ja osobiście nazwałam, proszę Państwa, dotyk Boga. Dlaczego? Dlatego, że one po prostu działają. Chciałam Państwu właśnie dlatego powiedzieć o tym, o tych produktach, żebyście Państwo wiedzieli, jaka różnica jest. Ja pracuję głównie na dwóch rodzajów, dwóch firmach. Jedna firma to jest firma Nutrilite, druga April Go. Jeśli Państwo będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam do kontaktu ze mną pod filmikiem. Będzie do mnie kontakt telefoniczny na WhatsApp. Służę odpowiedziami, podpowiedziami i w jaki sposób można mieć dostęp do tego rodzaju produktu i nie tylko. <laughs> Serdecznie zapraszam. Bardzo mi było miło <laughs> dzisiaj Państwu przedstawić tą krótką informację w tym króciutkim filmie i zapraszam do następnych moich spotkań. Wszelkiej pomyślności, kłaniam się uniżenie i zapraszam na następne filmiki. Marzena Gwoździk z miłością do życia.